Hej, ja jestem Spryciarz i dzisiaj zagramy sobie w Team Fortress dwa, bo nie mam pomysłów na razie na filmy. W sumie w teorii mogę nagrać znowu Żula Mietka na Call of Duty, ale kurwa nie chce mi się, kurwa. Nie wiem. Dobra, dzisiaj to. Okej. Dobra, e, już się pobawiłem tym. Dobra, nie będzie, że dzisiaj gramy sobie w gry społeczności. I to dzisiaj grałem, co? To są to już po cięciu. Kurwa! No daj tam nie rozpocznij! No i chuj! No i tak kurwa rozpocząłem, okej, ee... Noż kurwa! Czekaj, to idziemy w spokojne miejsce, bo tu za głośno, kurwa. O, prezencik, a nie mogę, no tak. Dobra, już kurwa, stul japę. E, tak, dzisiaj gramy w T F dwa. O kurwa, dobra. E, no. Bo tak, bo, bo czemu by nie? Po prostu sobie zagramy, zwykły gameplay, proste, nie chce mi się dzisiaj nagrywać nic. Nauczyłem się kurwa montować. I dobra. O cię chuj, on ma bazukę, dobra. Dobra, kurwa, przepraszam! <laughs> Przepraszam! Oj chuj, dostałem w dupę. Możesz, kurwa, to się wytnie.
Surprise, motherfucker.
Chyba. No. Chuj, gram jako żołnierz, mam biały kapelusz. Tak. Dobra, kurwa. Co jest, kurwa? Rybą mi zajebał. To, a to, kurwa, on się śmiał. A tu menda jedna. Jebany. Dobra. A kurwa, a kurwa, moje kośki! Je, co jest, kurwa? O ty śmieciu! A, masz tu. Kurwa, nie da się! Zapomniałem, że tu jest teraz Snow Fortress i zapomniałem, że to się nie da do wody spaść. Ja się głupi, kurwa, dziwię. Dobra, jest apteczka. Dobra, idziemy. Dam, dar, dam, dar, dam, dar, dam. Chyba pojebałem tekst. Zajebiście, no i śpiewam, a pojebałem tekst. Super. Jestem z siebie kuźwa dumny. Ha! Kuźwa, ty jaki? O, ty. Dobra, może spróbujemy snajperem. E, czemu ja mam to? Dobra.
Czekajcie. E, E Q? Tak, dobrze. Snajperka domyślna, P M domyślna. O nie, siko wondo. Będziemy na wszystkich sikać. Hehe. Będą w dupie, dobra. To w sumie ma chyba bandyta z buszu, nie? Nie wiem co. No w sumie to jest, to jest fajne. Kurwa. Wyjdź, dobra. To jest ogólnie fajne. Jak to się nazywało? Eee... No, kurwa. No dupa. Chyba coś plemienne. Nie, nie idziemy tam, tam jest ogień. Ogień jest zły. <laughs> Ogień pali, pamiętaj. Pociski też są złe. Dobra, spróbujemy Demoknightem. Dobra, kuternoga. To jest beznadziejne, więc tego nie bierzemy. Czerpołamacz kota. To jest spoko broń, bo ona ma, no, e, plus dwadzieścia procent zadawanych obrażeń, nie? To jest spoko, nie? To jest naprawdę bardzo fajne. Mi się to mega podoba. Dobra, czekamy na niego. I myk! O kuźwa, ale muszę zajebał. Sam się po tobie tego nie spodziewałem. Dobra. Nie szpieg. Dobra, trzeba się szybko podnosić, podrapać. Dobra, jest. O! O kurwa. O dobra, przepraszam! Kurwa, no i chuj, tak dobrze, kurwa, szło i dupa. Dobra, wiecie co, zbiegamy jednak na wyszczerpca. Zobaczymy, jak nam z wyszczerpcem pójdzie. Czemu na, na dole jest, w kącie jest dalej czerwopołamacz? Ale debil. No chodź tu, kurwa. Hehe, ni chuja. Ku... Nie dam ci się. No i chuj, zjebałem, kurwa. Ale to jest dupy gameplay, kurwa. Dobra, zagramy sobie, wiecie czym? Engineer Gaming. Kurwa, czemu to jest atak paniki? Kiedy ja... Ja naprawdę to dzisiaj grałem, kuźwa? Co mnie, co mnie pojebało, kuźwa? Dobra, to jest też domyślne, to jest też domyślne, okej. Wyjdź, żeby mnie to potem nie drażniło. Dobra, dupa, możemy zrobić to, niech im będzie. Engineer, no i chu- kurwa, co jest? Czemu ja ciągle umieram? Co mi tak słabo dzisiaj idzie? Noż kurwa. Ty myndo. Chodź tu, skurwielu. <laughs> Debil. Dobra. O. Dwa. <laughs> Ja słyszałem Ubera chyba. Czy ja dobrze słyszałem? A kuku? Halo. Dobra, skradamy się. O kurwa, to nam nic nie dało! Kurwa! A! O ty mendo. Co za chuj. Działko mi nic nie da.
Surprise, motherfucker.
A! Kurwa, się zląkłem! To jest kurwa gra dla dzieci! Się naprawdę wystraszyłem go, kurwa! W Team Fortressie się Pyro wystraszyłem. No i chuj.
Wiecie co? Tutaj trzeba wziąć jedyną postać, która rozpierdala wszystko. Smocza Furia nie będzie, weźmiemy, bo to tam chyba w miarę tam coś tam. Rzadko gram w ogóle Smoczą Furią, ale wiem, że ona tam ma takie długi dystans, nie? Tak, kurwa. Dobra. Eee... Niech będzie, trudno. Dobra, ten Demon Item, no co poradzę. O, chyba słyszałem dzwonek z Messengera. Hmm. A jak to teraz by tak mądrze... A, dobra, nie, tu są tylko na... Co za debil. <laughs> Dobra, je, no nie, kuźwa, nie. Zmieniamy drużyny. Dobra, dupa, nie zmienimy. No i chuj, mam w dupę. Albo mi, bo wy nie gracie teraz, patrzycie jak gram ja, więc no. Jeszcze mi zajebał killa! Nie mam głów, jestem w dupie. O, dziękuję panie medy... No i chuj, mam mnie w dupie. No i zajebiście, że Intela zajebali. Dobra, to będzie łatwy kill, bo zawsze się wie, kiedy wychodzi Intel, nie? To się zaraz zobaczymy. Co debil, co on robi? Kurwa, gdzie? Kurwa, zgłupiałem, czekaj to. Kurwa, ty, ja nie wiem, o co chodzi, ale... <laughs> I co to? Czy ja słyszałem takie... Dobra, nieważne. Nieważne, nic nie słyszeliście. No i tyle by było. Dziękuję. Już się nagrałem, dobra. Miałem jednak na czerpoła szkota. Po co nam głowy? Potrzebuję... Jedna głowa e, mi nie daje tyle życia, co to. Niby dwie głowy się bardzo opłacają, ale... Dobra, on ma ulta. Okej. Idzie nam wybornie. Jednak nie gramy Demon Knightem, bierzemy granatnik, bo on ma większy obszar rażenia, bierzemy to, a zamiast tego nie wiem. Ula polski pal, wszystko żeby było obszarowe. Bo jesteśmy w czarnym... W czarnym... No. Nie powiem w czym czarnym, ale w czymś czarnym na pewno. Kurwa, nie chciałem siebie wysadzić, no i mnie zajebali. Trudno. Z W. Dobra, gram Engineer Gaming, jednak dzisiaj gram wszystkimi postaciami chyba na... A! Kurwa, jebako! <laughs> Nienawidzę tego pyra jebanego. Kuźwa, ja się tu skupiam, a ten mi ciul przyłazi.
Co? He? Co? Tak trochę głupie, ale okej.
Surprise, motherfucker.
Okay. No żeż kur... Uspokój się, Seba. On ci nie może zrobić przecież krzywdy. Jesteś przed komputerem. A to, że ty ciu cię straszy, kurwa, ja to... Kurwa, ja nie wytrzymię mentalnie i... Ale dostał kopa w dupę, o panie. O Jezu, jakiego ładnego kopa w dupę.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Pff, to nie wiesz. Nie, no poważnie, snajperzy, pyro, kurwa, co jeszcze? Dobra, a, zajebiście, dostałem skauta, dobra, może być, ujdzie słowo. Zajebiście. Dobra, jednak nie scout. Mhm. Wracamy do Engineer Gaming. Engineer Gaming, motherfucker. <laughs> No nie wiesz, naprawdę. Eee, no. No i zajebiście, są już w naszej... E, hej, e, zapomniałem dograć koniec, e, więc to jest pożegnanie. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, jak wam się podobało, e, jak wam się podobał montaż. Tak, dzisiaj się nauczyłem montować. No, mam nadzieję, że się uda. W ogóle pozdrawiam was, Nikosiek i Tuszcz. Tuszcz, kurwa, nagrasz w końcu ty ze mną, będą wredna? Kurwa, już ci tyle czasu proszę. No, ale to masz może większą motywację, no. No, w takim razie, no, jak nie, to jest, jest gejem. Dobra. Super. E, okej. To nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. Ja jestem Spryciarz, no i cześć.